Cześć, ja jestem misskremówka, witam Was w krótkim poradniku, który pozwoli Wam zapoznać się z tym, jak wgrywać do The Sims 1 obiekty i ściągnięte dodatki. Pamiętam, że było ich trochę i pamiętam, że sprawiało mi jako dzieciakowi trudność, to w ogóle nie używałam dodatków praktycznie przez to. Okazuje się, że jest to dosyć proste, natomiast dużo bardziej skomplikowane niż w The Sims 2 czy w kolejnych odsłonach Simsów, gdzie wystarczyło pobrać plik z rozszerzeniem PCG, package i tak dalej, różne tam były rozszerzenia, w każdym razie był to jeden plik, który odpowiadał za wszystko, wszystko wrzucało się do jednego folderu, a już gra sama troszczyła się o to, co to jest i gdzie to dopasować. Tutaj jest trochę więcej schodów, jeśli o to chodzi. Przede wszystkim mam moje Simsy zainstalowane na emulatorze Windows XP, na wirtualnej maszynie, gdyż zainstalowanie ich na moim normalnym systemie uniemożliwiało mi nagrywanie, plus powodowało trochę błędów podczas samej rozgrywki, ale to jest nieistotne. Słuchajcie, pobrałam trochę dodatków i zaraz Wam pokażę, jak je wgrać. Przede wszystkim folder, gdzie znajdują się wszystkie obiekty w grze, jest dokładnie tu. Dysk lokalny, C lub inny, gdzie zainstalowaliście Simsy. Program Files, Maxis, The Sims i następnie szukamy folderu Game Data. I jak widzicie, mamy tu foldery Animation, Floors, Global Lights, Objects, Roofs, Skins, Textures, User Objects i Walls. I teraz jakby każda z tych kategorii ma przypisane swoje rozszerzenia. Nie jest to chyba nic dziwnego. Jeśli chodzi o Walls, to są to pliki .wll z rozszerzeniem .wll. Czyli wszystkie pliki, jakie ściągacie i będą miały to rozszerzenie, umieszczacie w tym właśnie folderze. Kolejnym folderem, który powinien Was interesować, jest folder Floors, gdzie wrzucacie wszystkie podłogi i są to pliki z rozszerzeniem .flr, jak floors po prostu. Także są to pliki z takim rozszerzeniem i tutaj wszystkie je wrzucacie. Kolejny dosyć istotny jest folder Skins, gdzie znajdziecie, jak widzicie, tekstury ubrań i tak dalej. W każdym razie są to rozszerzenia .cmx, co tu widać, .bmp, które się tu wyświetlają, no bo są jakby możliwe do przeglądania przez przeglądarkę Windows oraz nie wiem, czy znajdę tutaj taki plik teraz tak na szybko, bo CMX BMP żeśmy znaleźli. Natomiast widzę, że nie mogę znaleźć tutaj jeszcze jednego rozszerzenia, które obsługuje. Jest .skn, rozszerzenie SKN, czyli folder skins odnosi się również do zwierzęcych skinów i to są trzy rozszerzenia SKN, CMX, BMP. Kolejnym folderem, który może Was zainteresować, jest folder Roofs, gdzie są tekstury BMP wszystkich dachów dostępnych w grze. I jeśli chodzi o folder Game Data, to by były wszystkie możliwe foldery. Teraz, jeśli chcecie wrzucić sobie do gry domy, Musicie znaleźć sobie folder User Data. Jak widzicie, jest ich do numerku 8 nawet. To jest pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, do ósmego. Jak wiecie, w grze The Sims dostępnych jest 8 otoczeń, więc myślę, że nie będziecie mieli problemu z rozpoznaniem, który jest który. Załóżmy, że chcemy pierwsze otoczenie tutaj znaleźć, więc wchodzimy w User Data, Houses. I teraz jak widzicie, są tutaj numerki tych domów i jest ich no, dosyć sporo, 90 do 99. I te numery odpowiadają poszczególnym parcelom. Mam tu odpaloną jakby numerację. Jeśli chodzi o Base Game Lot Numbers, to są te numery, które są dostępne w podstawowej i pierwszym bodajże lub drugim dodatku. To są numery przedmieścia. To są numery otoczenia wakacyjnego. To są numery już rozszerzonego o stare miasto, o starówkę właściwie otoczenia. Jak widzicie, tutaj dalej mamy od 1 do 10, ale tu mamy rozszerzone również jeszcze o pozostałe. Tutaj jeśli chodzi o dodatek gwiazda, tutaj jeśli chodzi o abracadabra. Macie tu wszystkie numery parceli dostępnych w grze. Także po prostu bierzecie sobie dany domek, sprawdzacie, w którym otoczeniu chcecie ją umieścić i podmieniacie po prostu plik z danym domkiem. To jest folder Downloads, w którym wrzucamy pliki z rozszerzeniem .iff. Jak widzicie, to było to samo rozszerzenie co domy. I są tutaj wszystkie, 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 wszystkie obiekty, mebelki i tak dalej. I teraz ja Wam pokażę, jak wrzucam sobie te meble w odpowiednie miejsca. Zaczniemy sobie od mebli. Przede wszystkim <laughs> uruchomię sobie moje dokumenty. Dokumenty udostępnione bodajże. Ja dokładnie nie pamiętam, czekajcie, moje miejsca sieciowe. Moje miejsca sieciowe, nie, moje miejsca sieciowe chciałam, nie to, dobra. Machines, gry, Sims Downloads. I teraz mam tutaj te wszystkie pliki, które mam, są z rozszerzeniem IFF. W związku z tym po prostu biorę Ctrl C, Ctrl V, one się przekopiują. Oraz mam podzielone też na folder skins i są tu wszystkie skiny, włącznie z obiektami, ponieważ ściągnęłam sobie skiny zwierzątek, które myślę Wam się spodobają. I teraz wrzucimy je do Game Data, Skins i po prostu skopiuję wszystkie, Ctrl C, Ctrl V I jak widzicie, nasze skiny się bezproblemowo dodały do gry. Także nie ma tutaj nic skomplikowanego, wystarczy po prostu wiedzieć, które rozszerzenia do których folderów należy dodać. I właściwie to by było na tyle. Jeśli Wam się podobał ten poradnik, koniecznie dajcie łapkę w górę i napiszcie komentarz, czy chcielibyście troszeczkę tych dodatków, żebym Wam pokazała. Na pewno zobaczycie je w grze, więc myślę, że może nie ma sensu tworzyć osobnego odcinka, ale jeżeli macie taką chęć, nie ma sprawy, ja nie widzę przeszkód. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!